My się posługujemy prawem i w ramach prawa działamy, czyli no, możemy obserwować, możemy, e, możemy nagłaśniać e, na przykład nielegalne przekroczenia granic, czy wpychanie przez Niemców do Polski e, e, migrantów, czy możemy pokazywać na przykład, że Polska Straż Graniczna i Policja nie podejmują tutaj adekwatnych, e, adekwatnych działań. No nie możemy tych ludzi zatrzymywać, nie możemy tych ludzi, no chyba że zaszłaby jakaś konieczność zagrożenia życia lub zdrowia, to, to wtedy oczywiście, natomiast no, takich sytuacji, takich sytuacji nie ma i staramy się powiadamiać, na przykład kiedy wykryjemy ludzi, którzy są nielegalnie przerzuceni do Polski, to staramy się powiadamiać policję i Straż Graniczną.
No ale czy policja, przepraszam, wejdę w słowo, czy policja reaguje, czy podobnie jak z panią Domańską uważa, że to jest wasza sprawa?
<laughs> Dobre porównanie. Czasami reaguje i zresztą trzeba powiedzieć o tym, że u takich zwykłych funkcjonariuszy, czy policji, czy Straży Granicznej odczuwam sympatię i jakby wspólnotę, wspólnotę interesów. Natomiast no, ich przełożeni zapewne tutaj ograniczają tego typu możliwości. Natomiast w części przypadków działa i podejmuje działania adekwatne, a w części nie. Tak jak na przykład wczoraj ujawniliśmy, że taka grupa Somalijczyków, którą...
No właśnie o to chciałem zapytać, bo to dosyć kuriozalna sytuacja.
Mhm.
Te patrole obywatelskie uniemożliwiły kilka razy przerzut tych, tej samej grupy ludzi. Jak ta sprawa się skończyła?
No ta sprawa się skończyła w, w taki sposób, że ci przybysze tutaj wpychani przez Niemców do Polski cofnęli się na teren Niemiec. Niemcy próbowali ich przerzucić przez inne przejście graniczne. Nasi koledzy wyczuli, wyczuli pismo nosem i, i, i jakby no, uniemożliwili ten przejazd. Uniemożliwili w taki sposób, że pojawili się tam i, i nagrywali to i Niemcy, <laughs> Niemcy zawijali, powiem kolokwialnie, za, za granicy.
Coś niebywałego, no.
No ale nie, e, Polska Policja i Straż Graniczna była powiadomiona, nie podjęła żadnych działań, a wczoraj dowiedzieliśmy się, że te osoby, i dostaliśmy tutaj dokumentację również, że te osoby znajdują się w Zielonej Górze, że zostały przyjęte przez Polską Straż Graniczną, czyli przez inne przejście graniczne Niemcy musieli je przerzucić, a Polacy ich po prostu wzięli i puścili w tej chwili wolno na ulicy.
Zabawa w dwa ognie, naprawdę.
Nie zostały podjęte żadne dodatkowe, dodatkowe, dodatkowe środki. To